Hej, siema, witam serdecznie. W dzisiejszej ofercie pojawi się S P H T. Jest to amerykański czołg ciężki e, dziewiątego poziomu, którym jeszcze nie grałem. E, więc popykamy, nie wiem, jak to w ogóle będzie tutaj wyglądać. Widzę, że penetracja na goldzie jest powolona. A P K dwieście sześćdziesiąt, no trzysta dwadzieścia peny. Jak na dziewiąty poziom to już jest naprawdę bardzo fajnie. pięćdziesiąt na godzinę. E, średnie uszkodzenie na minutę dwa tysiące sześćset, czyli z dosyłaczem, no ponad trójeczkę tam trzy tysiące trzysta będziemy w stanie wyciągnąć. Dosyć niezłe działo, w sumie nawet bardzo dobre działo. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zaraz go ubierzemy. Eee, dodamy załogę, dodamy moduły i zobaczymy, jak to się będzie bujać. Także zapraszam. W garażu prezentuje się właśnie oto w taki sposób. Eee, bardzo duży właz, co nie? Bardzo duży właz, jakieś takie dziwne kąty i powiem tak, te, tego pojazdu w moim bingo nie posiadałem, to to muszę przyznać. Eee, czekajcie, pancerz. Jak to tutaj wygląda? Włazik ma dwieście, także ten włazik ogólnie jakieś ósme tiary mogą się odbijać od tego. Na kadłubie kadłub dosyć papierowy się wydaje, lecz wieża ogólnie całkiem niezła może być. Zwłaszcza w momencie, w którym będziemy grać na, na to opuszczanie. Także zobaczmy jeszcze statystyki. Czekajcie, tylko pozmieniam załogę. Wszystko tutaj pozmieniam, damy jakąś tam załogę z byle jakiego czołgu. Wiadomo, jest to premka, także jak macie załogę przeszkoloną na czołg, to na czołg premium e, nie musicie jej później przetrenować. A P C R. A P C R dwieście sześćdziesiąt P N. Myślałem, że to będą A P ki, jak na w sumie tych wszystkich amerykańskich czołgach, co nie? E, ponieważ tak, tak to wygląda, że większość, większość amerykańskich czołgów ma podstawę A P ki i na goldzie hity, ale tutaj mam A P C R, więc to też jest ogólnie ciekawa sprawa, ale ja jestem ciekaw waszej opinii, czy będziecie brać udział w licytacji. Ja się zapewne część z was podejmie decyzję po obejrzeniu tam mojego filmu, czy tam kilku filmów na YouTubie. E, także pewnie zobaczycie. Muszę tylko moduły sobie przenieść. Mam turbo ich yy, dosyłać akurat tutaj na tym bandycie. Także spoko. Mamy wszystkie modułki. Myślę, że dam H P turbo, po-, ponieważ jak ja patrzę na tą, na ten czas celowania, na, na ten D P M i na tą celność, to stabilizacja tu nie będzie potrzebna. Taki trochę klimat E pięć, to to muszę przyznać. dwa tysiące H P, e, mobilnościowo pięćdziesiąt sześć z turbo, także będzie to na pewno szybkie, będzie to na pewno miało dobre działo. Opuszczanie osiem stopni.
Mo- mogłaby być dyszka, tak szczerze, patrząc na to, jaki to ma dzyndzel na wieży. W ogóle ciekawe, że to będzie z damage'em łapę, co ten łazik. Ale myślę, że starczy gadania. Gdyby ktoś z was chciał sobie więcej bitewek tym zobaczyć, bo my zagramy tylko dwie, żebyście po prostu mieli zarys, to zapraszam do mnie na Twitcha, tam pewnie e, pomiędzy rankedami kilka bitew tym pogram. E, w momencie, w którym widzowie będą chcieli, będą zainteresowani, także lecimy z bitewką. Dobra, jeszcze delikatny upgrade na YouTube'a, widzowie, ponieważ nie dograłem tego, że ten czołg ma sto sześćdziesiąt pięć peny. Także, że tak powiem, totalnie nie zwróciłem uwagi, ale już wiemy, z czym tak naprawdę mamy do czynienia, także... Dobra. Rzuciło nam giereczkę. Mamy mapę Dębina. Mapa Dębina, yy, spoko, całkiem lubiana, rzekłbym. Także zobaczymy, jak to tutaj będzie chodzić, słuchajcie. Zobaczymy, jak to będzie chodzić. Ja liczę, że to będzie czołg z dobrym działem, bo ja osobiście lubię czołgi z dobrym działem. E, nie wiem sobie, dlaczego akurat taki czołg, bo sobie, no ja tam gdzieś bym się bardziej Aresa spodziewał, czy coś takiego, ale bardzo mobilne, w sensie skręca to fajnie. Hmm, ciekawa maszynka to może być. A co to jest? Burian. Burian, okej. To jest jakaś taka maszynka z wodogłowiem i z ogromną dolną płytą. Pewnie się pojawi jutro. <laughs> Nie, nie, nie no, nie wiem. Żartuję. Ale ciekawe, ciekawe, ciekawe. I śmiga to. To jest fajne, że tą prędkość to trzyma. Zresztą to może być dobry czołg, ale czy ludzie będą aż tak napaleni na to, jak na, słuchajcie, jak na, słuchajcie, Ebra wczoraj? To nie? W ogóle jestem ciekaw, ilu osobom z was y, siadła oferta, także możecie napisać w komentarzach, kto z was, kto z was wygrał i jaką kwotą. A my sobie, widzowie, po tej bitwie wam sprawdzę jeszcze, ile trzeba zalicytować, bo w sumie jak teraz, jak teraz pomyślałem, to zapomniałem o, o tym powiedzieć. E, także zobaczymy, ile teoretycznie może być. Ale już widać, że tym można fajnie kredyty za, za, zarabiać, także... Oj, ale tam przepychanko. Taka zarabiaczka pod kredyt to może być fajna. Bardzo nie lubię, jak mi się tak celownik podnosi, a to jest spowodowane tym, że giereczka World of Tanks jest jaka jest. Su, czy w Su dałem pesteczkę? Chyba, chyba nie, chyba nie. Aresik. Tym Aresem ósmego poziomu to tak właśnie pyrkacie po sześćdziesiąt, nie? Ale bardzo silne te A P C R-y, bo dosłownie nie ma tutaj problemu z przebijaniem. Ogólnie bardzo mi się podoba mobilność i zwrotność tego czołgu na boki. Czołg z potencjałem ogólnie, także na pewno to pogram na streamie moim troszkę więcej, bo może to być dosyć interesujące, rzekłbym nawet. Działko mi się podoba. Działko takie typowo E pięć, co nie?
Typowo E pięć działo, czyli bardzo celne, e, z do, dobrym czasem skupiania. No ciekawa maszynka to może być. No i potencjał tutaj jest ogólnie na to, żeby ten czołg jakoś tam wyglądał. E, pancerza to to raczej nie, nie będzie miał. W sensie ten kadłub pewnie tak, no podobnie jak w E pięć, że od czasu do czasu coś tam sobie odbijecie. Chociaż E pięć bardzo dużo odbija, co nie? Tylko kwestia jest taka, że od czasu do czasu to odbijają maciusie na randomie, bo jednak E pięć jest dosyć ciężka. Trze-, trzeba to po, trzeba to troszkę poogarniać, zrozumieć, jak, jak się tym ruszać, jak się tym kątować, że tak powiem. Eee, siedem pięć. Kurczę, no te, ten czołg do zarabiania kredytków może być bardzo fajny akurat, powiem wam. I mi on się podoba osobiście. Myślę, że jak komuś Epiona się podoba, ponieważ pewnie większość z, z was, czy tam większość osób w momencie jak zobaczyła ten was, mia-, miała takie ojojoj, to jest, ale to będzie słabe. Spoko, ja też tak miałem. Ale to, to nawet tego nie czuć. Nie, tego włazu kompletnie nie czuć. A ja tam po prostu jadę, no i każdego tutaj nawalam. No, ciekawa sprawa. Ciekawe, czy coś odbije. On mnie nawet nie trafił. Marianek, co robisz? Na dobrą sprawę wy nie musicie tutaj golda używać, bo te A P C R-y są tak po prostu mocne. E, wczoraj mnie widz poprosił, żebym w momencie, w którym testuję czołg premium, nie odpalał bonusu do zarabiania. Nie wiem czemu, ale nie odpalę. Zrobimy test, żeby zobrazować, jak to zarabia. Ebrek, ebrek. Chyba wczoraj sobie kupił koleżka. Ja jeszcze nie wie, jak jeździ do końca. Ale kurczę, powiem wam, że to jeździ, no i każdego bombi. <laughs> Ale dali premkę. No, ciekawe, ciekawe. Może nawet to sobie kupię na moim, e, drugim koncie. Z-, zaraz się tam przeloguję i ewentualnie złożymy, słuchajcie, ofertę. Po pierwszym kółeczku nie wystrzeliłem ani jednego goldowego pocisku. Ani jednego. Ja się z-, miałem je załadowane, ale po prostu nie potrzebowałem. Te goldy na jakieś dziesiąte tiere może, czy na jedenastki jak was rzuci, ale tutaj to ja sobie jadę. Nie, strasznie mobilne to jest. Serio. Jakby trochę aż przerażające, że to tak śmiga. E, te pięćdziesiąt sześć na, pięćdziesiąt sześć na godzinę wy nas spokojnie wyciągacie od razu. Także cie-, ciekawe, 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 ciekawe. E, zaraz zobaczę tą ofertę w taki sposób, jak powiedziałem.
E, coś kredyty dostałem tutaj jeszcze, widzę. Ale interesująca maszynka bardzo. sześć tysięcy trzysta. Eee, zrobione. Do tego odjąć misję. No to mielibyśmy sto pięćdziesiąt na trzysta, co nie? sto pięćdziesiąt na trzysta. Bez w ogóle jakichkolwiek bonusów, bez bonusów klanowych, bez bonusów osobistych. No też mimo wszystko bitwa się poszczęściła, że całkiem fajną zrobiłem. Ale tak. Przejdźmy teraz, e, słuchajcie, na konto. E, I tak, oferta prezentuje się w taki sposób, że mamy maszynkę i min- minimalna oferta to jedenaście tysięcy. jedenaście tysięcy. trzydzieści pięć do kupna. Szczerze to może nawet złożę ofertę, bo w sumie jak Wargaming, no przepali fajnie złoto na kontach, szczerze. Jak będzie dodawać takie czołgi jak ten, to myślę, że fajnie przepali złoto. Jest tych czołgów bardzo dużo. trzydzieści pięć tysięcy to jest naprawdę bardzo dużo. I wczoraj na Ebra była tam mediana jakoś dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia jeden chyba bodajże. Także ja nie wiem, czy by tutaj no nie postawił jakoś tak z szesnaście tysięcy. Nie jestem jakoś tak bardzo napalony na ten czołg. Szczerze. Nie pokazuje mi oferty konkurencyjnej, ani liczby uczestników, także trochę szkoda, ale ja tak nie będę na pewno tutaj wydawać dwudziestu koła, bo to nie ma sensu. Szczerze nawet nie wiem, czy szesnaście jest aż tak opłacalne, ale postawimy. Najwyżej jeszcze wieczorem się zaloguję i słuchajcie, sobie po prostu jakoś to tam zmienimy, ale my, myślę, że sytuację będziemy obserwować u mnie na Twitchu, także zapraszam jeszcze raz do mnie na Twitcha, a my przejdziemy. Dobra, dał nam bitewkę i dał nam bitewkę na, na ósme tiery. Na ósme tiery, no powiem tak, jeśli będzie was rzucać na taki matchmaking, to tym czołgiem będziecie robić taką jechanę. Pozwólcie, że się napiję, bo wstałem dopiero. Patrzcie, jakie to, to jest poświęcenie. Człowiek wstaje, nagrywa świ- świeżutko odcinek, by był odcineczek i dopiero wtedy idzie stream odpalić. Widzicie, jakie poświęcenie? No, normalnie bym wstał i, i od razu stream odpalił. Czekaj, co? Nie no. Eee, także nie wiem, jestem ciekaw waszej opinii bardzo o tym czołgu. Pewnie dużo osób będzie tam mędzić o, o, o właśnie ten włazik, jakie to wielkie, jakie to wielkie, no ale wyobrazić sobie ten czołg taki szybki i to jeszcze z nieprzebijalną wieżą. Ja jestem fanem, że to ma weak spoty, tak szczerze. Wyobraźcie sobie Peacekeepera. Peacekeeper kontra to. Czołg, który ma dwa dzyndzle na wieży, kontra tutaj taki jeden, gdzie jak pewnie się będziecie bujać, nie, bardzo to jest szybkie. To jest bardzo szybkie, tym bardzo szybko można zająć pozycję i na dojazdówę pewnie będzie można tym klepać bardzo dużo uszkodzeń. Hmm. Ciekawe. Patrzcie, jestem. czterdzieści trzy sekundy mi zajęło dojechanie na tą pozycję. Spójrzcie, gdzie jest mój team. Ich to jeszcze nie ma. Nawet muszę czekać na nich. Ciekawe.
Nie, jakby ten czołg mnie kupił za działo, nie? Głównie. Bo tak to nie wiem, czy wy będziecie kupować, czy wam, czy wam ten czołg się aż tak spodoba. Nie wiem, dziwne. W sensie to, to i tak jest czołg, którym pewnie jakoś specjalnie dużo grać nie, grać nie będę, bo ja nie jestem jakimś wielkim fanem po prostu, e, po prostu, że tak powiem, grania premkami. Jednak w, aktualnie w tym momencie, jak są rankedy, to duszę te rankedy. E, ciekawe, czy mnie przebije. No właśnie tak myślałem, że mnie przebije. No to był test pancerza kontra siedemset cztery, która ma bardzo dobrą penę, także po prostu mnie przebił po jaźmie. E, wiecie, testujemy maszynkę, testujemy e, maksymalnej okazałości. Takie ekstremalne testy, słuchajcie, to nie? Pojazdu. Ale nie jest to zły czołg, no i, no i tu nie można powiedzieć, że to jest zły czołg. W momencie, jak ja zobaczę jakąś sprutę w komentarzu, że to jest słabe, to w sumie będę mieć bekę nawet, bo mówienie, że ten czołg jest słaby, bardziej kwestia jest taka, że się go opłaca brać, co nie? Nawet czy nie będzie lepszych ofert, czy coś takiego. I to bardziej w taki sposób bym rozkminiał. No, na pewno ta pecha przyjęta, dlatego chyba nawet hita załaduje. Dlatego by hita załadował, by go po prostu, słuchajcie, dobić. Teraz hit by nie był potrzebny. Mm, Okej. Ciekawe jest to, że ta siedemset cztery aż tak dużo, dużo czasu kupuje na tej chatykowni. Ja tam przelatuję. Na środek jest na pewno przegrane, więc tutaj z tego środka bym się ewakuował. Eee, a tutaj będzie jeszcze dużo uszkodzeń do zrobienia. W sensie bardzo dużo uszkodzeń będzie do zrobienia takich potencjalnych. A resem się będziesz ulewać? A resy to zazwyczaj ulewy, także... Tyk. A już mu chciałem tarana dać. W sumie gdyby ten czołg miał mocniejszy pancerz na kadłubie, patrząc na to, jak to jest bardzo mobilne, to tym można by było takie tarany sadzić, że fiu, fiu, fiu. trzy tysiące dziewięćset. Jadę i tym po prostu każdego kasuję. Mega mocne. Hmm. Pytanie właśnie, czy każdy gracz będzie tym się tak odnajdywać jak ja, bo sami wi- widzicie, ja tym nie stoję na jednej pozycji, co nie? Ja tym, no nie czekam aż ee, nowy rok przyjdzie. No i ty, tylko ja jeżdżę, to ja w sumie szukam tych uszkodzeń, a nie uszkodzenia szukają mnie. I ja po prostu w taki sposób gram w tą grę. Gram w wota w taki sposób, że to ja gdzieś tam ciągle tych uszkodzeń szukam, ciągle gdzieś poluję na, na te uszkodzenia. No ciekawe, ciekawe, ciekawe.
Fajny stapik. Ja te działko mi się podoba. E, widzę, że Blesak mi na plecy jedzie. Także ja tu robię ucieczkę. Sayonara. Ale ch- chyba mnie Su dobije. Słuchajcie. Chyba mnie Su dobije. O ile ten Su nie śpi, to mi da peseczkę mnie skończy. Dobrze go dobił. Ale to taka bitewka siadła, no bombione jest, nie? A sam, a sam jestem w ciężkim szoku. Ale dobrze, do, dobrze tym się gra. Dobrze tym się gra. Oj, tak, tak, tak. Teraz zaryzykuję, bo on tu celuje. O, jak tą pechę odbije. Tak, właśnie, właśnie. Jakbym tą pechę odbił, to byłby cud, ale... No, interesujący pojazd, nie? To to muszę przyznać. Tam była ile bitwa? Też jakoś w okolicy tych sześciu było, co nie? Tutaj sześć tysięcy pięćset, no bitewki mocne. Bitewki mocne, a tak sobie jeżdżę po prostu i każdego bombie. Gdybym nie zrobił testu pancerza w tej bitwie przeciwko siedemset cztery, którego oczywiście nie przeszedłem, to ta bitwa by była no tak spokojnie ósemka. Spokojnie ósemka. Ten Su gdzieś musiał przelotować. Jeśli ja zaryzykowałem tam e, tą sytuację z Jochem i jakby sobie przeanalizować, to ja tam podjąłem decyzję, e, gdzie tak. Albo ginę, bo wjeżdża mi na plecy, bo wjeżdża mi Blesek na plecy, albo ginę, bo mnie skończy Su, albo zaryzykuję, że Su tam nie ma. I Su tam nie było. Także sześć i pół tysiąca z takiej bitewki, e, sto trzydzieści dwa tysiące na czysto. Uważam, bez żadnego bonusu, bardzo dobry zarobek. Bardzo dobry zarobek, także napiszcie mi koniecznie w komentarzach, zostawcie łapeczkę w górę i subika, wbieramy do dziesięciu tysięcy subów. Także liczę na was, widzowie. Dziękuję bardzo za dzisiaj, dziękuję bardzo za dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się, do zobaczenia. Siema, siema.